Ministerstwo tłumaczy, że kierowało się tylko kompetencjami kandydatów i wygrali po prostu lepsi. Ale nawet sami wybrani mówią, że to zła decyzja. Magdalena Gwóźdź.
Coraz częściej w konferencjach prasowych mogą aktywnie uczestniczyć osoby głuche. Właśnie tym, by nie czuły się wykluczone, ma między innymi zajmować się powołana pierwszy raz Rada Języka Migowego. Tyle, że bez udziału osób głuchych.
Nie za bardzo słuszna decyzja.
Twierdzi Zbigniew Grzegorzewski, który od 30 lat jest tłumaczem języka migowego w Telewizji Polskiej. Jego rodzice byli niesłyszący, wie, z jakimi problemami borykają się takie osoby, ale one same wiedzą to jeszcze lepiej.
Jeżeli w składzie tej rady są ludzie tylko i wyłącznie teoretycy tego języka, no to to przykre.
Potwierdza to jeden z jej członków i porównuje. To tak, jakby w Radzie Języka Polskiego zasiadali wyłącznie Niemcy, Anglicy czy Hiszpanie.
Rozważam rezygnację z tej funkcji, jeżeli to pomoże w zrekonstruowaniu tej rady w taki sposób, żeby znaleźli się w niej przedstawiciele tej mniejszości językowej, która posługuje się językiem, którym ma się zajmować rada.
Teoretycy znają wprawdzie język migowy, ale nie posługują się nim na co dzień, tak jak Joanna Łacheta.
My mamy troszeczkę inne podejście, inne cele. Potrzebujemy też samodzielnej działalności. Nie potrzebujemy, żeby ktoś nam w tym pomagał. To jest nasze życie i nasze sprawy, nasz język, nasza kultura.
Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej tłumaczy, wybrano po prostu najlepsze z rekomendowanych osób.
Uznaliśmy jako ministerstwo, że wybieramy osoby, które mają te rekomendacje, czyli wybrani zostali najlepsi z najlepszych. Nie był jedynym wyznacznikiem fakt, czy ktoś jest głuchy, czy nie.
Ale pojawiają się też takie głosy.
To oznacza oczywiście jawną dyskryminację głuchych, jak zwykle zresztą. Język migowy to jest język głuchych, a nie słyszących.
Dlatego zgodnie mówią, nic o nas bez nas i apelują do ministerstwa, by zmieniło skład Rady. Magdalena Gwóźdź, Panorama.